Zachodnim.
Autopromocja.
Halo, halo, mówi Paweł Dłużewski. Zapraszam na felieton satyryczny KPW, kabaretowy przegląd wydarzeń. Zapraszam w każdą środę o 9:50 i 17:50.
Autopromocja. Reklama.
Akademia Żeglarska kapitana Krzysztofa Kowalewskiego. Oferujemy kursy i szkolenia na patenty sternika motorowodnego, żeglarza jachtowego oraz morskiego sternika motorowodnego. Organizujemy również rejsy integracyjne dla firm, śródlądowe i morskie. Rejsy morskie po Bałtyku oraz w Chorwacji, Grecji, Balearach, Portugalii, Andaluzji, Wyspach Kanaryjskich i Norwegii. Gwarantujemy przeszkoloną i doświadczoną kadrę. Wejdź na stronę www.otorejs.pl i sprawdź sam.
Po reklamie.
Stare.